Dobry wieczór Państwu. No, ten mecz w pierwszej połowie wyglądał znacznie lepiej w naszym wykonaniu. Wiele ciekawych, składnych akcji. Był moment, gdzie przeważaliśmy, gdzie prowadziliśmy grę. Kilku młodych zawodników bardzo dobrze się pokazało. Myślę, że Daniel Łukasik, że Kuba Szumski, Bartosz Żurek to zawodnicy, którzy na pewno dzisiaj zyskali sporo uznania w moich oczach. Natomiast w drugiej połowie młodzież Sewilli była dla nas zbyt ruchliwa, zbyt szybko grali piłką, wymieniali pozycje, byli bardzo aktywni. Nie potrafiliśmy zawsze nadążyć za tymi akcjami. Sporo sytuacji w tej drugiej połowie sobie Sevilla stworzyła. Szkoda, że nie udało nam się zdobyć tutaj bramki. Szkoda, że Ismael Blanco nie wykorzystał tego rzutu karnego. Mielibyśmy wtedy jeszcze szansę na honorowy wynik, a tak niestety dzisiaj na tym pięknym obiekcie przegrywamy. Ale mimo wszystko staram się kilka pozytywów z tego meczu wyciągnąć. Tak jak powiedziałem, przede wszystkim ta postawa kilku młodych zawodników to jest to, co pozytywnego w mojej głowie po tym meczu zostanie. Dziękuję.
Zapraszam Państwa.
Jarek Łączycki, Telewizja Polska. Panie trenerze, Ismael Blanco no na pewno nie był zawodnikiem, którego pan pochwalił po tym meczu. Bo mówił pan, że ten zawodnik przyda się Legii na pewno w kwietniu. To już jest ten czas, czy jeszcze będziemy musieli czekać, aż on się przełamie? Ja wiem, że pan też na pewno by chciał, żeby on już się przełamał, więc innymi słowy poproszę o ocenę Ismaela Blanco do tej pory w Legii.
Panie redaktorze, mamy końcówkę sezonu. Zostały nam 3 tygodnie do końca tego sezonu, także to już jest ostatni dzwonek na to, żeby każdy z zawodników pokazywał swoje prawdziwe oblicze i jak najwięcej nam pomagał. To również się tyczy Ismaela i dzisiaj Ismael na pewno, gdyby zdobył tą bramkę z rzutu karnego, o czym mówiłem, na pewno to by dodało mu pewności siebie i pozwoliło na lepszą grę. Natomiast Ismael dzisiaj skończył mecz z kontuzją. Nie wiem, czy będę mógł z niego skorzystać w najbliższych meczach. Uraz mięśnia dwugłowego i no zobaczymy, jaka będzie jutrzejsza diagnoza lekarska. Natomiast ocena jego gry, myślę, że na pewno Ismael może grać lepiej.
Dzień dobry, Stefan Szczepłek. Dlatego kończyliście w dziesiątkę, tam już nie było nikogo na ławce. To jedna sprawa, a druga, panie trenerze, ja rozumiem młodzież, no, tam też grała młodzież, podróżowali i tak dalej. Nie ma pan wrażenia, że jak na taki mecz, na takim stadionie, to tak pańscy zawodnicy za bardzo poważnie chyba do tego nie podeszli. Jeśli bramkarze są najlepszymi zawodnikami, to tak w mojej ocenie przynajmniej. To tak trochę obciach, nie?
Znaczy, pyta mnie pan, czy to był obciach?
Nie no, uważam, że powtarzam, jak na taki mecz towarzyski z takim przeciwnikiem, na taki stadion, no to tak Legia za bardzo się nie przyłożyła. Takie mam wrażenie.
Panie redaktorze, my zagraliśmy najlepiej, jak potrafiliśmy w tym danym momencie w optymalnym zestawieniu na tą chwilę i po prostu na tyle nas dzisiaj było stać.
To jest taka różnica między rezerwami Legii a rezerwami drużyny z La Liga. To jest taki wykładnik, tak?
No z tego co wiem, tak, z tego co wiem, to rezerwy Sewilli to bardzo mocna drużyna. Rozmawiałem przed meczem z menadżerem tej drużyny i mówił, że to jest jedna z mocniejszych ekip w tej kategorii wiekowej w Hiszpanii.
A Legia w Polsce.
Także na pewno to nie jest drużyna słaba, jak na nasze warunki. To na pewno jest to bardzo wymagający rywal. Tak jak powiedziałem, widać było sposób poruszania się tych zawodników, widać było, że tempo gry paradoksalnie znacznie wzrosło w drugiej połowie, nie w pierwszej. Kiedy ta młodzież weszła właśnie, widać było, że ci zawodnicy pierwszej drużyny no, znacznie, znacznie wolniej tą grę prowadzili niż ta młodzież, która chciała się pokazać trenerowi i widać było, że jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawy materiał piłkarski ci zawodnicy.
Wie pan, ja się nie czepiam, tylko pańscy zawodnicy nie spędzili nocy gdzieś tam prawie że na lotnisku i powinni też chcieć się panu pokazać, prawda? Znaczy mówię, no dlatego pytam o tę różnicę, czy to jest normalne, że to jest po prostu nam daleko pod względem wyszkolenia i sprawności do piłkarzy hiszpańskich, tak? To jest taka różnica między polską drużyną, nawet mistrzem Polski, a drużyną ze środka tabeli hiszpańskiej. Tak można powiedzieć.
Nie jesteśmy mistrzem Polski. To przede wszystkim. Po drugie, jest różnica i to widać. Tutaj nie ma się co oszukiwać, że na pewno system szkolenia w Hiszpanii młodzieży jest na wyższym poziomie niż u nas. I chociaż ja jestem bardzo zadowolony z postawy tych młodych naszych zawodników, tak jak o tych, co wspomniałem, te nazwiska mógłbym jeszcze raz wymienić, ale no widać jednak większą dojrzałość u tej młodzieży hiszpańskiej. Widać wyższy potencjał, wyższe umiejętności.
I no przynajmniej ja to widziałem tak z boku. I sposób operowania piłką, przede wszystkim duży spokój, to jest to, co różniło tych zawodników od naszych, ale no, ja bym nie wyciągał zbyt daleko idących wniosków po tym meczu, naprawdę. To był mecz towarzyski, to był mecz no, grany takimi, w naszym przypadku przynajmniej bardzo takimi eksperymentalnymi ustawieniami, gdzie podejrzewam, że no nigdy tak nie graliśmy w takim zestawieniu i pewnie już nigdy nie zagramy, a podejrzewam, że drużyna hiszpańska w drugiej połowie grała takim zestawieniem pewnie tych 8 czy 9 zawodników, którzy z tej młodzieży tu przyjechali, to pewnie to jest pierwszy skład tej młodzieżowej drużyny, także na pewno pod względem takiej komunikacji, zgrania tutaj to były ich atuty w porównaniu do naszej drużyny.
Panie trenerze, Radek Czarnecki, Polskie Radio. Ile pan pozwoli, chciałem zapytać o stadion, jak wrażenie, no i jak to tam wygląda z tej ławki trenerskiej?
No stadion wspaniały, naprawdę kapitalny obiekt i pomieszczenia dla drużyny i odnowa biologiczna, to wszystko naprawdę robi duże wrażenie. No myślę, że godny stadion tej nazwy, którą nosi.
A trawa?
Bardzo dobry. Oj, naprawdę. <laughs> My w lidze nie jesteśmy rozpieszczani, a natomiast tutaj naprawdę ta nawierzchnia nie budzi żadnych zastrzeżeń.
Kuba Dybalski, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, gdyby pan miał wybór nie zagrać tego meczu w końcówce sezonu, kiedy gracie w sobotę z Lechem, to pan by go zagrał, czy by go pan nie zagrał?
Wie pan, to była doskonała okazja dlatego, żeby właśnie ci młodsi zawodnicy sprawdzili się z taką drużyną jak Sevilla i to była duża okazja, którą chciałem wykorzystać. Także no, cieszę się, że prawdopodobnie poza Ismaelem Blanco nikt kontuzji nie odniósł z tych zawodników, których będę chciał w sobotę wykorzystać w meczu z Lechem. Natomiast no, to było bezcenne doświadczenie dla tej naszej młodzieży, dla tych zawodników, którzy no, na co dzień mało grają w lidze, grają w młodej ekstraklasie, a tutaj dzisiaj mogli naprawdę zmierzyć się z klasowym rywalem.
Panie trenerze, Konrad Ferszter, serwis najsport.pl. Ja mam pytanie. Po meczu z Arką Gdynia narzekał pan na sytuację kadrową swojej drużyny, mówię tu o meczu rewanżowym. Chciałbym się spytać, jak to wygląda przed meczem z Lechem Poznań, zwłaszcza mam na myśli tutaj Michała Żewłakowa i czy Michał zagra przeciwko Lechowi.
No, czekamy, walczymy z czasem. W przypadku Michała jest to uraz mięśniowy i to jest jednak sprawa, która wymaga czasu. Dojście Michała do zdrowia w tej chwili jest no, pod znakiem zapytania, czy zdąży do soboty. W podobnej sytuacji zresztą jest Kuba Wawrzyniak i jest Michał Żyro. Także to jest taka trójka dzisiaj jeszcze nie zdecydowałem się tutaj wziąć ani Daniela Luboja, ani Michała Kucharczyka, bo oni też narzekają na lekkie urazy, ale to są urazy takie, które nie wyeliminują ich prawdopodobnie w meczu z Lechem. Wolałem po prostu dmuchać na zimne i dałem im dzisiaj odpocząć. Natomiast no, ta trójka, o której wspomniałem, tutaj jest jednak spory znak zapytania.
Dziękujemy Państwu bardzo. Do zobaczenia na meczu z Lechem Poznań. Dziękuję.